Są to gołębie z likwidacji hodowli od kolegi Piotra Adamka, który mieszka w Szwajcarii. Tutaj całą hodowlę gołębi zlikwidował. Gołąbki są tutaj różnych roczników. Ode mnie też kupował gołębi, dlatego mam, że tak powiem, z nim kontakt. I tu jest gołąbek z 18 roku o numerze 569. Jest to DV. Bardzo ładny ptak. Tam on kupował różne gołębie, wiadomo, pieniądze w Szwajcarii się zarabia, to się kupuje. Tych gołębi może było z 500. Tutaj widać gołąbek, takie ładne markerki. Przepiękny ptak, szali białolotek z 18 roku. Myślę, że bardzo ładny gołąb. Takie wybrałem, można powiedzieć, gołębie, które uważam, że na pewno się nadadzą do rozpłodu. Tak jak mówię, tych gołębi było tutaj około 300-400. Tutaj można zobaczyć bardzo szybkie skrzydło tego gołąbka. No gołąbek uważam, że jest klasowy. Jest to gołąbek od Adamka, który mieszka w Szwajcarii. Tutaj zlikwidował całą hodowlę. Kupywał tych gołębi, wiem, że w dużych ilościach, aż w końcu się to wszystko przewzięło. Przepiękny ptak. Tutaj mamy płowego samczyka też. Numer gołębia to jest gołębie 17 rok o numerze 13104 na polskiej obrączce.pl. Wiem, że on tam miał i też gołębie Janseny łepuchy, bo kiedyś mi też jednego dał w prezencie chyba z 12 roku. Gołąbki bardzo dobre, bardzo ładne. Widzą koledzy, że super ptaki. Myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Przepiękny gołąb. Płowy samczyk. Tutaj mamy samiczkę na szwajcarskiej obrące. To jest H23 o numerze 10778. Tak jak mówię, Adamek mieszka w Szwajcarii. Te gołąbki wszystkie tutaj przywiózł mi. Także myślę, że gołębie bardzo ładne. Jest to samiczka. 23 rok na szwajcarskiej obrączce. 107,78. Piękna samica. Tutaj mam kolejnego gołębia. Jest to gołąb z 20 roku. Końcówka obrączki chyba 4547, jak się nie mylę, bo taka nieczytelna. Też bardzo ładny gołąb. Widzą koledzy, jak gołąbki się tutaj pięknie układają. Tak jak mówię, on tam nie żałował pieniędzy na gołębie. Gołębie super, bardzo ładne. Tutaj trochę doszły już do siebie.
Tutaj mamy czerwoną samiczkę. Numer gołębia to jest 967 DVK, 17 rok samiczki, 967 też bardzo ładna samica. Przepiękny gołąbek, 967. I tutaj mamy samczyka. Jest to gołąb Belg o numerze końcówki 0097 z 14 roku. Też myślę, że gołąbek wartościowy, belgijski, stary samczyk. Gołąby, widzą koledzy, jak jest złożony. Piękny ptak. Stara, widać, rasa belgijska. I tutaj mamy gołębia o numerze 971. Jest to DV z 20 roku. Jest to samica z gołębi Hurihan 51, którą kiedyś właśnie ode mnie nabył, bo tu właśnie widzę po numerze rodowym obrączki. Jest to Hurihanka samica z 20 roku DV 971, 971 obrączka. Piękna hurihanka. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia Polski o numerze 114, końcówka. Gołąb jest stary z 13 roku, ale ładny gołąbek też. Myślę, że tutaj te gołębie na pewno jeszcze płodzą, bo to są dobre gołębie z dobrych linii. Tutaj widać, jak się gołąbki prezentują. Ja mówię tak, poodkładałem sobie tutaj do kilkanaście sztuk bardzo dobrych, tak uważam. I tutaj mamy kolejnego gołębia płowego. Jest to numer gołębia 4569 z 21 roku samczyk. Piękny samczyk. 21 rok płowy. Taki ładny. Trzeci pas ma tutaj, widać. Gołąb z trzecim pasem. Przepiękny gołąb.
I tutaj mamy gołębia o numerze 8839. Gołąbek z 15 roku, polski gołąb. Przepiękny też, widzą koledzy. Na pewno jakaś rodzina Jansenów, bo widać po gołębiu, że taki typowo jansenowaty z 15 roku. Szybki ptak tutaj. Widać po gołębiu. Przepiękny gołąbek. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego weekendu.